Gdybym miała dzisiaj zaczynać od nowa, nie robiłabym produktów tanich. Tanich mam na myśli 20, 30, 40 zł. Uargumentuję to w ten sposób. Jak mamy produkty 100, średni koszyk zakupowy, powiedzmy, no, między 150 a 300 zł. O tak powiem, żeby też nie za wiele aż tak nie zdradzać. Czyli zróbmy takie widełki. A koszyk zakupowy 50 zł, bo ktoś wrzuci dwa produkty po 25, to koszty reklamy, jakie musisz wydać, aby właśnie pozyskać te klienta, aby zrobić ten obrót, są naprawdę potężne, więc ja nigdy w życiu nie poszłabym w żaden produkt już za 20 zł, bo nie zrobisz na tym obrotu. Czyli to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, ja też mam taką obserwację, że w tej wcześniejszej marce ilość pobrań nieodebranych, czyli klient, nie wiem, z czego to wynikało, ale klient zamawiał za pobraniem i paczek sobie nie odbierał, była o wiele większa niż w marce droższej, w produktach droższych.